W końcu września 1939 roku doszło do dramatycznego pojedynku artyleryjskiego pomiędzy słynnymi pancernikami Schleswig-Holstein i Schlesien a polską baterią cyplową imienia Heliodora Laskowskiego. Bateria składająca się z czterech dział Boforsa kaliber 152,4 mm wystrzeliła w kierunku obu okrętów około 200 pocisków, uszkadzając poważnie Szlezwika i zabijając 7 jego marynarzy. Oba pancerniki wystrzeliły w kierunku baterii kilkaset potężnych pocisków artylerii głównej kalibru 28 cm, które poczyniły tylko drobne szkody, a bateria Laskowskiego skapitulowała dopiero 2 października 1939 roku. Byliśmy na Helu i w trakcie poszukiwań na baterii cyplowej odnaleźliśmy m.in. odłamki charakterystycznych pierścieni wiodących potężnych pocisków pancernika Schleswig-Holstein i Schlesien oraz unikatowy pojemnik prochowy i łuskę oryginalnej armaty Boforsa, która jest niemym świadkiem bohaterskich czynów polskich artylerzystów. Tank Hunter na YouTube. Subskrybuj, aby zobaczyć kolejne nasze odkrycia.